A lalem, a lalem, a lałem tu w szklanki. Chlałem jak chlałem, to grałem we flanki. Chciałem, to miałem, a miałem te bańki. A chwilę już potem tu miałem to z bańki. Ważne, że Nike budują renomę. Zawsze wyczaisz, chłopaku, tę modę. Znane osoby latają w tym samym i czują się wyżej. Poratuj mnie chłodem. Lody tu w drinę, lody za drinę. Normalnie za bardzo od siebie różnimy się. Chyba te spiny budują to w innych. My może się, kurwa, no nie wiem, zmienimy. Wierzymy w głupi los, los. Wierzymy w duży sos, sos. Wiara w te papierki duży błąd, a wiara w te partnerki duży błąd. Ta, umiem się zachować, mumia ze mnie niezła, serce bije. W sumie chciałbym hibernować, teraz niechaj czas przeminie jak każdy, a jestem inny od innych, blizny po wszystkim, szybszy niż wszyscy, nie czekam, aż ktoś mnie spowolni, po prostu wyprzedzam was wszystkich. Raczej nie powiem tak, tak, raczej nie powiem nie. Jestem niezdecydowany, a bronki te same piję. Wow. Raczej nie powiem tak, tak, raczej nie powiem nie. Jestem niezdecydowany, a bronki te same piję. Wow. Trzymam czasami banie przy laniu. Gówniarze są happy, gdy dostęp do dragów. Widać czasami bujanie tu w parku. Ten femik jak kiedyś tu popęd do garów. Jestem spoko w chuj, czuję spoko luz, a jak chcę tu spokoju, nie wychodzę z pokoju. Para nienormalne rzeczy jarają mnie bardziej niż kurwa monety te złote. Normalne rzeczy u ludzi nie jarają mnie, dają na szlugi jedynie ochotę. To chcą dalej mi sypać na głowę, bo na melanżach chłopaki tu mają przypał w nosie.